Czy wiesz, że możesz zmienić to, kim jesteś samymi słowami, które do siebie mówisz? Brzmi jak magia, to nauka. A efekt jest silniejszy, niż większość ludzi przypuszcza. Psycholodzy od dawna badają zjawisko zwane autopercepcją. Proces, w którym nasz mózg dopasowuje rzeczywistość do tego, co o sobie myślimy i mówimy. W uproszczeniu, jeśli coś powtarzasz wystarczająco często, twój mózg zaczyna traktować to jak prawdę, nawet jeśli początkowo nią nie było. W jednym z badań z 1977 roku uczestnicy mieli przez 2 tygodnie codziennie powtarzać proste zdanie. Jestem osobą towarzyską. Efekt? 40% z nich zaczęło zachowywać się jak ekstrawertycy, mimo że wcześniej uważali się za introwertyków. Zmienili swoje działania nie dlatego, że ktoś ich do tego zmusił, tylko dlatego, że ich mózg zaczął wierzyć w nową narrację. Kiedy powtarzasz pewne stwierdzenia, aktywujesz obszary mózgu związane z tożsamością. Z czasem zaczynają one wpływać na twoje decyzje, emocje i zachowania tak, by były spójne z tym, co o sobie mówisz. To dlatego negatywny wewnętrzny dialog potrafi zniszczyć pewność siebie, a pozytywne zdania potrafią ją zbudować. Spróbuj tego prostego ćwiczenia. Przez 7 dni codziennie powtarzaj jedno zdanie, które opisuje wersję ciebie, jaką chcesz być. Na przykład jestem konsekwentny. Albo ufam sobie. Nie chodzi o magiczne afirmacje. Chodzi o programowanie twojego mózgu do nowego wzorca zachowań. Zapisz ten film i wybierz jedno zdanie, które zaczniesz powtarzać już dziś.